Witam Państwa. Nie widzieliśmy się jakiś czas już. Chcieliśmy dzisiaj z Grześkiem tutaj przedstawić Państwu komentarz dni bieżących. Wiele się rzeczy ciekawych dzieje, ale nie będę przedłużał. Oddam Grzegorzowi głos.
A panie Adamie, na świecie nic nowego się nie dzieje, wszystko zawsze jest to samo. To powiedział cesarz Haile Selassie w wywiadzie z Orianą Fallaci, także nic nowego się nie dzieje, tylko nam się tak wydaje, że coś nowego się dzieje, a tak naprawdę to wszystko jest zawsze to samo i po staremu.
No to można powiedzieć...
No i może od tego byśmy zaczęli, bo może czas najwyższy pewne rzeczy po prostu powiedzieć od początku.
Mhm.
A od początku, no to może, żeby zrozumieć to, co się w dzisiejszym świecie dzieje, no to trzeba zacząć od tego, skąd wyrastają nogi tego systemu, przynajmniej w Polsce, bo tutaj o świecie no to nie będziemy mówili, ale może zaczniemy od teza.
No tak. Może przy okazji.
O tak powiem.
Mhm.
Teza. Teza jest taka, że no w tej chwili trwa cały czas gra w kotka i myszkę, gra w bambuko z narodem. No według takiej zasady dobrego i złego policjanta. Dobrym policjantem to jest PiS, a złym policjantem to jest PO i cała ta tak zwana opozycja totalna. A tak naprawdę no to wszystko jest ustalone przynajmniej od czasów Okrągłego Stołu, kiedy to te siły no, doszły do władzy, tak?
Mhm.
No i może od tego bym chciał zacząć, nie? I ten wątek pociągniemy. Zwłaszcza, że tutaj ukazała się niedawno książka, której jeszcze nie czytałem, pana Filipa Podstawskiego pod tytułem Zakon Okrągłego Stołu. I tu, no nie mówiłem, ale tutaj mówię i tutaj przy okazji tą książkę reklamuję, chociaż jej nie czytałem, ale
Nic mi nie mówiłeś o tym. Czyli to nie jest Grzegorz Rycerz Okrągłego Stołu, tylko jest zakon Okrągłego Stołu.
Zakon Okrągłego Stołu to jest zresztą na kanale pani doktor Anny Mandrelli, którą tutaj z tego miejsca pozdrawiam i reklamuję ten kanał, jest wywiad z tym panem Filipem, który no, niedawno obejrzałem.
Jest duża różnica. Mhm.
No i tutaj no, zgodność myśli i poglądów z tymi tezami. On napisał książkę właśnie, w której przedstawia to,
Jak hartowała się stal.
jak hartowała się stal, czyli jak układ Okrągłego Stołu rozgrywa po prostu naród polski i przemienia go w nawóz historii, tak to nazwijmy.
Nawóz historii, powiedzmy. Żeby nie użyć tego słowa drastycznego.
Także, że polecam tutaj tą książkę pana Filipa Podstawskiego i ten wywiad z pani doktor Mandrelli na jej kanale.
Mhm.
A ja chciałem tutaj swoje jakieś trzy grosze do tego dołożyć.
3 grosze.
Bo tym bardziej, że książki jeszcze nie czytałem, ale na pewno nie omieszkam.
Zaostrzyło ci to apetyt.
Zresztą mi zwłaszcza, że od dłuższego czasu już o tych sprawach tutaj żeśmy rozmawiali i dochodziliśmy do tych całych wniosków. No więc chodzi o to, że w roku 1985 albo 6, bo może przekręciłem, doszło do spotkania generała Jaruzelskiego z Rockefellerem. To podczas...
Potem, przepraszam, jak Gorbaczow doszedł do władzy, kiedy już góra wiedziała, co się święci.
Tak. Kiedy już wiadomo było, że ten projekt pod nazwą Świat dwubiegunowy sowiecko-amerykański się kończy, więc trzeba było, uznano, że jest czas na zmiany, no i
Mhm. Znaczy czas na zmiany, oni byli zmuszeni do zmian, bo przegrali zimną wojnę.
no, przegrali zimną wojnę, przegrali technologicznie przede wszystkim tą wojnę.
Sowieci. Mhm.
No i trzeba było posprzątać po tym. I w ramach tego sprzątania, to oczywiście to jest szerszy problem, tutaj pan Michalkiewicz o tym też dużo pisze.
No nie wracajmy do tego.
No doszło do tego spotkania Jaruzelskiego z Rockefellerem. On tam bawił w Nowym Jorku podczas szczytu ONZ, no i prawdopodobnie wtedy jakieś tam ustalenia pierwsze o tym, jak tutaj ten świat w Polsce będzie porządkowany, zapadły.
Mhm.
No i potem no, dalej się sytuacja już toczyła. Wiadomo jak. Wiadomo, że była ta opozycja. Korzeni tej opozycji to jest taka sprawa, że no to prawdziwa opozycja w Polsce, no to reprezentowali żołnierze wyklęci
Przepraszam, Grzegorz, ci przerwę. Może Grzegorz? Dobrze, Grzegorz, ale żeby to scharakteryzować tę opozycję, to użyję takich ciekawych słów, które użył Adam Michnik. Powiedział mianowicie tak. My udawaliśmy opozycję, a oni udawali władzę właśnie.
i władzę. Mhm.
I to bardzo dobrze charakteryzuje to, co się działo.
No tak. No ale nie, ale tutaj o tych korzeniach opozycji chciałbym tam przynajmniej w skrócie powiedzieć.
No ale mów dobrze, no.
No, prawdziwa opozycję w Polsce no to stanowili żołnierze wyklęci, ich wybito i wdeptano w ziemię.
Tak jest.
No. Natomiast to, co było później, to były po prostu już procesy w znacznym stopniu sterowane.
No i Solidarność jeszcze tam część.
Ja to mówię jako w pewnym sensie uczestnik tej opozycji, nieświadomy, bo młody i naiwny, no ale generalnie z perspektywy czasu, no to już tam dostrzegam.
Mhm.
No, nurt wiodący, no to byli jednak te dzieci stalinowców, czyli grupa Michnika, Kuronia, ludzie, którzy wyrośli na ideologii komunistycznej i plus masoneria, plus część pozyskanych takich modernistycznych katolików, którzy do nich doszlusowali.
Kuremek późniejszy.
No i była ta część opozycji, powiedzmy, niepodległościowej, ale którą tutaj no, może uosabiał Robcio, może uosabiał Moczulski, Szeremietew i tak dalej, no ale jak wiemy, no to były też, później się okazało, to wtedy żeśmy o tym nie wiedzieli, no też byli sterowani.
Mhm. Została stłamszona. Mhm.
No, taką prawdziwą opozycją niekoncesjonowaną, można powiedzieć, to były te grupy narodowe, czyli no powiedzmy grupa mecenasa Barańskiego, Polski Komitet Obrony Życia Rodziny i Narodu, później Komitet Samoobrony Polski, ale to był margines wsekowany zarówno przez bezpiekę, jak i przez tą tak zwaną tą opozycję ustanowioną.
Mhm. Mhm. No ale jeszcze później była szafa Lesiaka też później, to znana.
No, ale to zaraz do tego dojdziemy.
Dobra, ale już wydaje mi się, że już nie musimy aż takich robić wejść.
Mhm. Tak. No w każdym razie obecnie już dochodzimy do naszych czasów, później jeszcze będziemy pewnie musieli cofnąć.
Mhm.
No to tutaj na czoło wychodzą bracia Kaczyńscy, prawda, jako ci, którzy mają monopol na patriotyzm i nawet są uważani za prawicę, chociaż oni sami się tak nie lubią nazywać. No i mamy tą opozycję lewicową, totalną, liberalną.
Przepraszam, to tak jak za prawicę był uważany Władysław Gomułka
No, odchylenia prawicowo-nacjonalistyczne.
swojego czasu, ale on był przez komunistów uważany jako prawica.
No, z punktu widzenia powiedzmy Bieruta, to była to prawica. No to właśnie coś takiego.
No dobra.
No, w każdym razie, żeby mówię, nie zapętlać, no bo powiedzmy mamy rok 1990, okrągły stół, pamiętamy co starsi, jak to było.
Trzeba.
No i wtedy tworzy się tak zwane komitety obywatelskie. W ramach tych komitetów obywatelskich no, skupia się ta cała opozycja koncesjonowana, która tam została do okrągłego stołu przez Kiszczaka dopuszczona.
Dopuszczona.
No i potem w ramach tych komitetów obywatelskich następuje tąpnięcie, wyodrębnia się Porozumienie Centrum. I to Porozumienie Centrum, no to są bracia Kaczyńscy.
Mhm.
Oczywiście Jarosław jest tutaj tym z tych braci.
Następuje oddzielenie światła od ciemności, że tak że się wyrażę.
Tak, tak. No i tutaj przywołałem to słowa, które to Ziemkiewicz w takiej książce, którą niedawno przeczytałem, Cham zbuntowany, to przypomina, jak Kaczyński właśnie w 90 roku udzielił takiego wywiadu, bo tam wtedy mu zarzucono, że on rozbija tutaj ten obóz solidarnościowy i tak dalej.
Mhm. I teraz uwaga, padną ważne słowa.
To jest teraz ważne, to ważne, to proszę skupić się na tym.
Mhm.
Kaczyński tam powiedział, dlaczego on to robi. I to otwartym tekstem powiedział. Otóż, przy rzadkiej u niego szczerości, powiedział tak.
W przypływie rzadkiej szczerości.
Mówię swoimi słowami. No ja tutaj tworzę to porozumienie Centrum, ono tutaj przejmuje pewne hasła takie populistyczne, nacjonalistyczne, narodowe.
Narodowe, czyli nacjonalistyczne, tak.
A dlaczego? Dlatego, że no, gdy my tutaj jako obóz postsolidarnościowy będziemy stanowić monolit, no to od razu powstanie jakaś populistyczna opozycja, która no, wykolei wszystkie te dobre zmiany, no i dlatego ja to muszę robić. Tak powiedział.
Czyli okazał się Kaczyński złodziejem szyldów.
Ten wywiad
Ukradł szyld narodowy.
jest dzisiaj zapomniany, ale Ziemkiewicz go właśnie przytoczył i to mnie właśnie do tego tutaj zainspirowało, żeby tutaj z Państwem o tym rozmawiać.
Mhm. Mhm.
No i potem widzimy no, realizację tego. Faktycznie on stworzył to porozumienie Centrum. Zawsze to porozumienie Centrum starało się ciąć wszystko, co jest na prawo i przyjmować hasła te autentyczne.
Mhm.
Czy to była na przykład kara śmierci. Na tym na przykład ta grupa Kaczyńskiego zwana, oni się sami tak nazywają, zakonem, to używała, no na przykład była bardzo nośna sprawa kary śmierci. Państwo pamiętają, jak
Żyją ludzie, którzy jeszcze to pamiętają.
jeszcze te rzeczy pamiętają. Przestępczość tutaj rosła, no był bandytyzm, łachmaństwo, <laughs> jak mówi Konrad się szerzyło.
Ale drodzy Państwo, przecież kara śmierci jest jak najbardziej słuszna.
Tak, ale nie o to chodzi.
Dobra, ale mówię właśnie, że dlatego, że jest słuszna.
Chodzi o socjotechnikę. No i na tej fali właśnie, że ludzie chcieli, żeby przywrócić tą karę śmierci, no to bardzo, bardzo rosła grupa Korwin-Mikkego, wtedy UPR.
No tak. No i odebrali wiatr z żagli.
I wtedy pojawił się, z tym samym hasłem pojawiło się Kaczyński, że oni też są karę śmierci, ponieważ oni mieli lepsze nagłośnienie i tak dalej, więc oczywiście przelicytowali.
Mhm. Mhm.
No i co się dalej stało? Doszli do władzy.
Nic.
Pan Lech Kaczyński świętej pamięci został ministrem sprawiedliwości i nagle się okazało, że kary śmierci nie trzeba przywracać.
Nie ma.
I tak było z każdym taką właśnie społecznie ważną sprawą. Unia, referendum w sprawie Unii Europejskiej. No to wiadomo, musimy wejść, ale obóz wtedy Unia Wolności i tak dalej, no to jak najbardziej agitowała, no
Znaczy nie, to nie ja, ale Jarosław Kaczyński, no. Mhm.
nie wiem, ja nie pamiętam już, jak się wtedy ta grupa Kaczyńskiego nazywała, no oni byli za, nawet przeciw, tutaj stawiali,
Nie, oni mówili, ja to dobrze pamiętam, oni mówili, że nie mamy innego wyjścia.
nie mamy innego wyjścia, no chętnie, no po naszych warunkach będziemy wchodzić i tak dalej. No i to teraz właśnie widzimy. No i dzisiaj właśnie mamy taką sytuację. No w tej chwili co się dzieje? No, w tej chwili Unia Europejska nas już, że tak powiem, wbija w glebę totalnie.
Mhm.
Jesteśmy, wiadomo, wszystkiego nam zabraniają i zboczenia musimy kochać i aborcję wprowadzać, i sądownictwo oczywiście, no w ogóle mamy wyższość uznać konstytucji prawa europejskiego nad konstytucją.
Prawa Unii Europejskiej, tak.
No i co mówią ludzie Kaczyńskiego, tutaj ustami Morawieckiego w tym wypadku? No tak, jesteśmy przeciw, będziemy się opierać, nie oddamy ani guzika. Oczywiście za każdym razem oddają, jak jest taka <laughs> sytuacja, nawet cały płaszcz oddają.
Nawet więcej oddają całą połę.
Ale tutaj nie oddają, ale jak gdy im obóz zdrady i zaprzaństwa zarzuca, że oni chcą polexitu, to my nie, nie, w żadnym wypadku my nie żadnego polexitu, my tylko chcemy, żeby Unia Europejska się zmieniła. No oni mają taki wielki wpływ na Unię Europejską, że oni mogą wpływać. No oczywiście PiS na wodę, fotomontaż.
Zmienić.
I tak nas, proszę Państwa, cały czas rozgrywają i tych przykładów to proszę sobie w pamięci <laughs> pogrzebać i znajdziecie Państwo ich setki i tysiące.
Mam ją.
No, mamy na przykład w zeszłym roku, no dokładnie rok mija od tego, jak na ulicę wyległy te tłumy dzikich bab, które tam atakowały kościoły i tak dalej, i tak dalej. Tutaj się kłębiło i gotowało. No i co? I jednocześnie pan minister Kamiński, który no mógł to przecież, jego obowiązkiem było oczywiście tę rewoltę uśmierzyć, nawet w zarodku stłumić.
Mhm. W zarodku stłumić.
No oczywiście nic nie robił. Ludzie musieli kościołów i księży bronić, i myśmy to też robili. Natomiast władze w tym czasie wlepiały mandaty ludziom bez maseczek. I ja to też tego doświadczyłem, bo właśnie w tym czasie, kiedy te burdy siedziały, to mnie mandat dali za brak maseczki na ulicy bocznej.
Mhm.
Napisaliśmy takie pismo, to znaczy, no to taką dygresję osobistą zrobię, no to tam, oczywiście nie wierząc, <laughs> że to coś da, ale to takie znamienne, dobrze jest takimi obrazkami zilustrować, zresztą tam też tam film o tym żeśmy swego czasu też nagrali.
Mhm.
No jako Stowarzyszenie Osób Represjonowanych w Stanie Wojennym napisaliśmy takie pismo właśnie do Kamińskiego, ministra spraw wewnętrznych, dlaczego on to właśnie toleruje, tą rewoltę, nie? Gdy jednocześnie Marsz Niepodległości była i tam prowokacja, było pacyfikowanie, ludzi tam łapali, dlaczego on toleruje rewoltę jawną?
No ale przede wszystkim ochranianie marszów tak zwanych równości.
No i marszów sodomitów, tak. Dlaczego werbalnie są przeciw, a dlaczego nic nie robią, gdy jego obowiązkiem było rewolcie
No tak. Ukręcić łeb.
ukręcić łeb u zarodku, zwłaszcza że wtedy tam obowiązywały te prawa pandemiczne i tak dalej.
Tak jest.
No i napisaliśmy to jako Stowarzyszenie Osób Represjonowanych,
Głuche milczenie było ci odpowiedzią.
żeby to jakoś tam rangi temu nadać, no bo oni się tam do etosu tego tam odwołują.
Mhm.
No i oczywiście nawet zdawkowej odpowiedzi nie było tego typu, że Dziękujemy, że otrzymaliśmy od was list i z tym nie zrobimy. No to taka urzędnicza procedura jest w takim wypadku. Nic, żadnej odpowiedzi nie było. No to były, a takich mówię rzeczy, no to można naprawdę setki, dziesiątki tysięcy przytoczyć, jak nas to bambuko robią.
Przytoczyć.
No i będą nas robić, dopóki będziemy w to wierzyć. I teraz może już konkludując, no jeszcze jedno, od jednej rzeczy chciałem powiedzieć, bo tak przepraszam, że trochę skaczę, ale no ważna, warto zapamiętać.
Ważna?
No, przecież bracia Kaczyńscy byli uczniami Jana Józefa Lipskiego.
Aha.
Tutaj jest to postać bardzo ważna dla tej tak zwanej opozycji.
Masona.
To jest wielki mistrz loży masońskiej, który no, wychował sobie różnych ludzi, zarówno, już nie żyje, z prawa, jak i z centrum, jak i z lewa, no i dla nich wszystkich był autorytetem. To wszystko jest ta sama stajnia, ta sama rodzina. Kwestia żydowska. No to no muszę o tym powiedzieć. Zawsze stosunek do Żydów zarówno jednej, jak i drugiej strony jest taki sam, na kolanach i no, choćby sprawa Jedwabnego. No, kto wstrzymał ekshumację na rozkaz rabinów? No minister spraw wewnętrznych świętej pamięci Lech Kaczyński, nie? I to jest właśnie też taki papierek lakmusowy stosunek do Żydów w ich kampanii. No widzimy to. Także już zamykając temat jednym zdaniem, no, nie dajmy się tak rozgrywać. No, wiem, że tutaj w tej sytuacji jeszcze wiele takich rzeczy będzie, bo tutaj cała ta gierka polega na tym, na podniecaniu emocji. Zawsze będą jakieś tematy, żeby emocje podniecić, bo w skutku tego no, podzielono ludzi totalnie, także nawet teraz przy wigilijnym stole się sobie do oczu skaczą Bogu ducha winni ludzie.
Wzbudzać.
I o to chodzi. No to samo zresztą robiła też sanacja przed wojną, bo oni po prostu też nie czuli się pewnie, już zwłaszcza po śmierci Piłsudskiego, no więc musieli stwarzać jakieś, wytwarzali atmosferę emocji, zagrożenia i tak dalej.
Ale powiedzmy, Grzegorz, czy emocje. Emocje.
Wiadomo, jak to się skończyło. I tak samo teraz robi PiS, który jest taką grupą sanacji.
Ale powiedzmy, Grzegorz, wprost, że PiS jest partią bezideową.
Bezideowo.
Kompletnie bezideową.
Drodzy Państwo,
No i jeszcze jeden wątek tutaj, nie wiem, czy o tym mówić, no ale tak żeśmy wcześniej rozmawiali, że warto powiedzieć. No, przejmowanie po prostu liderów.
no to chciałem Ci to podpowiedzieć.
No to już nie będę o tym się znęcał nad tym nieszczęsnym Marianem Kowalskim, bo to jest dno i muł i wodorosty.
Nie mów, Grzegorz, tak, tutaj nie mów.
Ale zobaczmy, jak na przykład stało się z panem Bąkiewiczem.
Z panem.
No, pan Bąkiewicz ma stację Media Narodowe, które zamieszczało i zamieszcza dużo ciekawych rzeczy. No ale w pewnym momencie zaproponowano mu duże pieniądze. Do około 2 czy 3 miliony złotych dostał dotacji. No i co się stało? No i co się stało, że pewne tematy już
Teraz ćwierka z innego klucza.
są inne, już cała te media narodowe już oczywiście na Piłsudskiego to tam mogą sobie gadać, no, tam nawet tam na Żydów coś tam mogą czasami warknąć, <laughs> natomiast istoty rzeczy już nie mogą poruszać, już tam się nie pojawią tacy ludzie jak pan Braun, jak ludzie z Konfederacji już bardzo rzadko. A natomiast pan Bąkiewicz no, jest w tej chwili lansowany, jest zapraszany do mediów głównego nurtu i jest tutaj do telewizji, jest tutaj robiona twarz.
Do telewizji wprost.
No o co chodzi? No, chcą mieć po prostu swoją taką nogę narodową i to właśnie tutaj to jest właśnie tak, tak to się robi. Tak to się robi. No oczywiście tam z Marianem Kowalskim to wiadomo, że to był niewypał, no to
Czyli uważasz, że pan Bąkiewicz już je z ręki Jarosławowi Kaczyńskiemu?
no, on musi jeść z ręki. W momencie, kiedy ktoś weźmie pieniądze, nawet jeżeli ma dobre intencje, a ja myślę, że pan Bąkiewicz może i taki miał, no to w pewnym momencie musi bardzo uważać.
No masz rację.
Dlaczego musi bardzo uważać? Bo musi się z tych pieniędzy rozliczyć, bo to nie były pieniądze, one są dane na jakiś tam konkretny projekt, który trzeba wypełnić.
A tam jest mnóstwo furtek pootwieranych.
A tam jest mnóstwo furtek. No i wtedy co? No jak pan Bąkiewicz, załóżmy, by się w pewnym momencie stanął okoniem, no to przyjdzie kontrola, zaczną sprawdzać kwity, okaże się, że tam przecinek jest nie w tym miejscu i tak dalej. Trzeba będzie oddać. Z własnych pieniędzy trzeba oddać, z odsetkami trzeba będzie może oddać, więc trzeba lepiej uważać.
Z odsetkami jeszcze.
No i tak to się robi. I tutaj jeszcze raz wrócę do pani Anny Mandrelli, doktor, którą tutaj z tego miejsca pozdrawiam, która to mig, to jest genialna intelekt. Była tam etatowym pracownikiem tych mediów narodowych, to dostrzegła od razu. No i w momencie, kiedy te choćby potencjalne niebezpieczeństwo uzależnienia od PiSu się pojawiło, no to ona powiedziała dziękuję, no ja idę, zakładam swoje media, nie będę tutaj firmowała, bo nie wiadomo, jak to się skończy, ale jak się skończy, to my przeczuwamy.
Ale Grzegorz, jeszcze jest jedna sprawa. Ale Grzegorz jeszcze jest... Grzegorz jeszcze jest... Grzegorz... Jeszcze jest jedna sprawa.
Tak jest?
To już jest w tym, to było w Iliadzie powiedziane. Strzeżcie Greków, gdy noszą ci dary.
Mhm.
I właśnie w tym przypadku trzeba uważać na
Timeo Danaos.
Jarosława Kaczyńskiego, gdy jakieś dary niesie.
Mhm. No nie, no to jak ktokolwiek niesie dary, to trzeba uważać.
Także to w tym przypadku
Jeżeli chce się być niezależnym, no to niestety nie można brać żadnych pieniędzy od nikogo.
szczególnie. I teraz spójrzmy na pana Stanisława Michalkiewicza. Ja uważam, że za główne pióro Rzeczpospolitej Polskiej nie bierze żadnych pieniędzy, żadnych dotacji, a jest naprawdę człowiekiem, który wywarł duży wpływ na pokolenia Polaków, przynajmniej na mnie i nie wiem, czy jak jest Grześkiem, z chęcią, z olbrzymią go przyjemnością, tak, przyjemnością go czytam, nie bierze żadnych pieniędzy i funkcjonuje w życiu publicznym.
O! Też. My wszyscy z niego. No i właśnie to są przykłady, które tutaj Państwu dedykuję. No przede wszystkim właśnie pan redaktor Stanisław Michalkiewicz, pani doktor Anna Mandrela, no, teraz może Ziemkiewicz, który zresztą no Ziemkiewicze to tam, ja bym tam uważał, no bo tak Ziemkiewicz to jest tak, on by chciał mieć i cnotę zachować, i wianuszek zachować i pieniądze, więc tutaj on tak dość lawiruje, chociaż no mówię, jest to na pewno wybitny intelekt i pewne rzeczy bardzo słusznie dostrzega, opisuje, diagnozuje, ale no, nie jest to postać tak jednoznaczna jak te dwie tutaj wspomniane, czyli przede wszystkim pan Michalkiewicz.
No Ziemkiewicz teraz dołączył, bo już odłączył się od tego składu i wianuszek zachować i pieniądze mieć.
Pan Michalkiewicz. No już nie mówię tam o politykach, bo tam z politykami no to różnie bywa, bo w tej chwili moim zdaniem przynajmniej no, w sensie politycznym to my tam wiele nie wywojujemy, no bo system jest tak skonstruowany właśnie, żeby no właśnie chce nas wpuszczać w te różne takie pseudopolityczne rozgrywki, właśnie rozbudzając różne fałszywe emocje.
Ale Ziemkiewicz wrócił na ojczyznę łono.
To nie na tym etapie, bo tak będziemy te łebki tej hydrze obcinać po kolei, a tam i tak będą drasy. Tutaj inaczej trzeba, tutaj trzeba w serce hydrę uderzyć, a żeby w serce hydrę uderzyć, no to trzeba po prostu najpierw wiedzieć, gdzie ta hydra ma to serce.
Ona chyba tych serc ma parę.
No i a potem zmienić reguły gry, no bo w tej chwili gramy według ich reguł gry, a to też Michalkiewicz to mówi, że trzeba będzie te reguły gry zmienić, ale najpierw musimy ustalić, gdzie hydra ma serce, żeby wiedzieć, gdzie bić celnie.
Gdzie jest ta jego pięta Achillesa?
No,
Ale Grzegorz, tak jeszcze kontynuując to, znaczy wspominając Stanisława, ja chciałem powiedzieć Stanisława Mackiewicza, bardzo <laughs> To są podobne osoby, ja uważam.
Michalkiewicz. No tak. No nie, no trochę podobne.
Ale to freudowska pomyłka. Ale to, Grzegorz, wspomnijmy jeszcze o tym, jakie teraz robią mu wstręty Michalkiewiczowi, jak go zaszczuli go sądami. To jest straszna, straszna rzecz.
No tak, no to sprawa, no to nie, no to powiem, oczywiście, że powiem, no to też takim miernikiem autentyczności jest to, kogo dotykają bolesne represje.
Może byś, Grzegorz, coś jeszcze powiedział na ten temat.
No pana Michalkiewicza spotykały represje w tym sensie, że został bezprawnie, zaocznie skazany przez, w związku z artykułem na temat tam takiej
Przez panią
przez panią Hermenegildę <laughs> Kociubińską, tak.
Kociubińską, tak eufemistycznie nazwane, bo ale molestowania, że ujawnił chyba jej personalia, tak?
Tak, tam rzekomo ofiarę tam molestowania przez księdza. Tak, no i
Ale które zostały ujawnione wcześniej przez gazetę.
przez gazetę Fakt. No ale to tam nic nie ważne, no, że ukradziono mu samochód, że teraz mu drugi proces robią, też w związku z tym, że właśnie ujawnił nazwisko tej Hermenegildy Kociubińskiej i tak dalej.
Mhm. Po raz wtóry.
No to widzimy, że jest to człowiek uczciwy.
Ale już ma już, znowu ma płacić 12 stawek chyba.
No drugi, no to raz zapłacił 200 tysięcy, tylko że ta sprawa jest w tej, bo to go zaocznie wtedy skazali, to wtedy była taka sprawa, że wtedy mu nie dostarczono w ogóle, on w ogóle nie wiedział, że jest proces, to tam sąd kapturowy się odbył, można tak powiedzieć.
No to powiedz tak. Aha. Ale zapłacił już. Tak. Tak.
Natomiast w sprawie tej drugiej, no, tak, no zapłacił.
Ale przepraszam, musiał zapłacić już Grzegorz. Pisze odwołanie, nie wiadomo czy mu zwrócą, nawet jeżeli wygra tą sprawę.
Tak, jak wygra, no nie wiadomo, czy wygra, no a drugą sprawę to mu już robią też na taką kwotę
Tak zwaną kiblową.
o ujawnienie nazwiska tej rzekomej.
Ale dwa razy już raz zapłacił, teraz drugi raz.
Tak, no nie, bo w pierwszym wypadku no to został skazany za to, że użył wobec niej takich, a nie innych słów, tak.
Tak? Obelżywego słowa, tak? Aha.
A drugi proces jest ten co teraz, no to jest o ujawnienie jej nazwiska, chociaż to nazwisko było wcześniej ujawnione przez gazetę polskojęzyczną tabloid Fakt, no, ale za to ma drugi proces, no bo tam w ogóle, nie, tam już tam sprawa skomplikowana, no znaczy nie jest skomplikowana, jest banalnie prosta, ale tam chodzi o to, że tam w ogóle te pieniądze już zostały wydane, tam mecenas, pan drogi mecenas dużo wziął i ta pani musi oddać te pieniądze.
No właśnie. Mhm. To jest sprawa skomplikowana mocno. Ale już dużo się nawarstwiło.
No tam w każdym razie muszą z Michalkiewicza ściągnąć dużo, dużo, dużo pieniędzy, więc tam będą robić, żeby go załatwić.
Skórę z niego zedrzeć.
No a w ogóle Michalkiewicza no trzeba załatwić, no bo to jest taki głos wołający na pustyni, więc trzeba go załatwić.
A nawet nie to, Grzegorz. A nawet nie. Teraz, Grzegorz, wkraczamy w okres surowości etapu.
No tak.
Czyli teraz już nie będzie...
Ale pan Michalkiewicz doczekał się potomstwa.
No.
Nie tylko potomstwa w sensie takim biologicznym, tylko w sensie ideowym.
Jakiego?
No, co jest trochę osób, które powiedzmy sobie z jego walki, z jego myśli przejęły, młodych ludzi, zdolnych ludzi.
Mhm.
No i jedno nazwisko już tutaj padło, którzy no, oczywiście nie bez tego talentu, no bo ten talent to już jest jego tą ideę poniosą, więc w tym jakaś tam nadzieja i może tym optymistycznym akcentem już zakończymy.
Mhm.
Jeżeli Państwo macie jakieś uwagi i tak dalej, to piszcie, no to będziemy to jeszcze pewne wątki rozwiniemy, bo tutaj tak mówię, na początek pewne <laughs> rzeczy żeśmy wrzucili i myślę, że teraz będziemy częściej tutaj występowali,
W komentarzach. No już nie obiecuj, Grzegorz, ludziom.
jeżeli będziemy mieli coś do powiedzenia.
Jak będziemy mieli coś do powiedzenia, to będziemy kręcić filmy.
Także dziękujemy za wysłuchanie i kończymy.
Tak jest. Do zobaczyska.